Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy jaki dzień? Czy ktoś z Was wie? Dzisiaj jest środa. I dzisiaj rozpoczął się nowy miesiąc, a jest nim kwiecień. Posłuchajcie, chciałabym się Was zapytać, czy Wy pamiętacie, jakiego my przyjaciela z Literkowa ostatnio poznaliśmy? Pamiętacie? Tak, na pewno ktoś z Was odpowiedział. Poznaliśmy naszego najporządniejszego przyjaciela Literkowa, który nazywa się jak? Porządniś, tak. A porządniś to nic innego jak nasza głoska Ż, która jest dwuznakiem. Pamiętacie, z jakich znaków się składa? Składa się z litery R i z litery Z. A dzisiaj czeka na Was kolejny dwuznak, ale zanim Wam o tym powiem, chciałabym, żebyście otworzyli swoje podręczniki, czyli te książeczki na stronie 52 i posłuchali.
Mam nadzieję, że podręczniki już otwarte, to chciałabym, żebyście posłuchali. Do Marcela zadzwonił Patryk. W sobotę mamy wyprawę rowerową. Co ty na to? Marcel skoczył z zachwytu. Potem spojrzał na rower, ale ta rama zardzewiała i brakuje dzwonka, a do rajdu zostało bardzo mało czasu. To nic, poradzę sobie. Wyczyszczę rower i zabiorę dzwonek pasterski, postanowił Marcel. Nadeszła sobota. Pogoda dopisała. Koledzy czekali na Marcela przy drodze do Bodzetyna. Postanowili, że zwiedzą ruiny starego zamku. Jechali bardzo powoli, jeden za drugim. Nagle na Marcela najechał Patryk. Marcel ostro zahamował, ale i tak wpadł do sadzawki dla kaczek. Wyskoczył z wody, we włosach miał wodorosty. Na jednej nodze kilka pijawek, ale był cały i zdrowy.
To, co wysłuchaliście, to tekst, który widzicie przed sobą. A teraz chciałabym, żebyście przyjrzeli się tej ilustracji i zastanowili się, czy znajduje się na niej coś, co ma w sobie głoskę dz. Pomyślcie chwilę.
I jak? Udało Wam się znaleźć coś, co zawiera w sobie głoskę dz? Mam nadzieję, że tak. Ja powiem Wam, co mi się udało znaleźć. Znalazłam na tej ilustracji tablicę, na której jest napisane, że jest to miasto Bodzentyn. Jest głoska dz? Jest w środku, tak? Znalazłam również dzwonek, tutaj przywiązany przy rowerze. Mam nadzieję, że Wy też znaleźliście to, co ja, a może jeszcze udało Wam się coś znaleźć. Chciałabym się jednak zatrzymać przy tym dzwonku, bo dzisiaj poznamy nową literę, a tak jak już mówiłam wcześniej, będzie to dwuznak. I dzisiaj poznamy sobie dwuznak dz jak dzwonek. Dz jak dzwonek. Jest to dwuznak składający się z dwóch liter, z litery D i z litery Z. Razem czytamy to dz. I teraz chciałabym, żebyście spróbowali odczytać wspólnie ze mną wyrazy, które Wam przygotowałam. Uwaga! Pierwszy wyraz. Dzwonek. Udało Wam się? Mam nadzieję, że tak. Drugi wyraz. Dzbanek. Kolejny wyraz. Rodzynki. Kto z Was lubi rodzynki? Ja lubię bardzo. I ostatni wyraz, który spróbujecie przeczytać. Proszę. Kukurydza. Mam nadzieję, że udało Wam się wspólnie ze mną odczytać te wszystkie wyrazy, które przed chwilą Wam pokazałam. A teraz chciałabym, żebyście zobaczyli, jak prawidłowo należy zapisać dwuznak dz.
Jak już wiecie, jak należy prawidłowo zapisać dwuznak dz, to chciałabym, żebyście wykonali ćwiczenia w naszych ćwiczeniach do polskiego na stronie 42, to co zawsze robimy przy nowo poznanej literce, ale oprócz tego chciałabym, żebyście w zeszycie do kaligrafii również znaleźli dzisiaj poznaną literę dz i uzupełnili tą stronę. Chciałabym jeszcze Wam coś pokazać. Zdarza się czasami tak, że jeden wyraz ma kilka znaczeń. I tak właśnie jest w przypadku naszego wyrazu dzwonek. Dzwonek może być na rower, prawda? Przyczepiamy go na kierownicę i kiedy jedziemy, a ktoś idzie na naszej drodze, dzwonimy nim, żeby móc przejechać. Dzwonek również może być pasterski i wtedy takie dzwonki zawieszane są krówce albo barankowi na szyi. Tutaj wisi dzwonek pasterski. Na dzwonkach możemy również grać. Ten instrument to dzwonki chromatyczne. Ale dzwonek to również kwiat. I tutaj właśnie macie jeden wyraz, który tak naprawdę ma wiele znaczeń. Słuchajcie, teraz mi się dopiero przypomniało, że przecież dzisiaj jest 1 kwietnia. A kto z Was wie, co jest 1 kwietnia? Myślę, że niektórzy wiedzą, ale dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, podpowiem, że 1 kwietnia jest Prima Aprilis. A co to takiego ten Prima Aprilis? Ano, Prima Aprilis to jest taki dzień, w którym robimy sobie żarty, ale takie żarty z głową, tak, żeby nikomu nie sprawić przykrości. I słuchajcie, do mnie do domu zawitał pan Psikusek.
Pan Psikusek lubi robić dużo psikusów i przygotował na koniec dla Was również psikus. Niestety nie miałam na to wpływu, więc za chwilę przed Wami pojawi się ten psikus pana Psikuska. Musicie pomóc naprawić ten psikus, a jak Wam się to uda, to możecie zrobić komuś jakiś mały żarcik. Do zobaczenia jutro.
Psikusek jest mistrzem w matematyce. Nie byłby jednak sobą, gdyby nie namieszał nam w działaniach. Jak widzicie, działania są źle obliczone. Przepiszcie te działania do zeszytu i wpiszcie prawidłowe wyniki.